Gdzieś to komuś...
Jodyna, ale tu widzi pan, cała historia jest.
No, żebyś wiedział, tak, tak.
Jeszcze nawet coś tam jest.
Coś tam jest.
Lepiej nie otwierać.
No, lepiej to wiedział.
<laughs> Jodyna, myśli pan, bo taki kolor.
Myślę, że tak, gdyby takie mieli.
Ale że tyle lat i tam się nie przegniło to, nie?
A, a jak, a jak?
Ta zakrętka i ta gumka.
Ile można znaleźć, rozumiesz, kurczę, na tych starych rozwaliskach, budach, rozumiesz, gdzie były po niemieckie, rozumiesz, budy, gospodarstwa, które są niezadbane, zawalone, rozumiesz, ile tam byś w tej ziemi znalazł, rozumiesz, takich, można powiedzieć, przy tych, wszystkiego, wszystkiego zabytkowych rzeczy może znaleźć, tak?
Aha. Skarbu. No bo a to są nasze współczesne właśnie skarby.
Znaczy. No to właśnie, no to właśnie, właśnie, tak.
<laughs> Jedno, folia jakaś, szkła, butelki, zakrętki, przewody bez kabli, same igielity.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Jeszcze jakieś gówno.
Ile w ziemi jest jeszcze tam materiału takich naprawdę złota, czy tam czegoś zakopywali ludzie, bo Niemcy to mieli, um, byli bogaci ludzie. Bogaci byli ludzie, przecież umieli zrobić, ale co, jak uciekali, przekazali się im tego, no to zakopywali to, tak?
Nie no, wie pan.
Myśleli tą nadzieją, że oni przyjdą i to odzyskają. Niektórzy nie przyszli, bo nie dożyli. Pamiętam, tutaj wykopali na tym cmentarzu, wykopali skrzynię, jeszcze w tą kupę lat wstecz, tam w rogu. Ja tutaj kosiłem, nie? Przyjechali chyba ośmiu Niemców, rozumiesz?
Niemców?
Wzięli sobie jakąś tam mapę, czy tam coś, patrzyli, patrzyli, a ja tak koszę i obserwuję. Zobaczcie, obserwuję, tu miałem stanę, popatrzę. <laughs> Więc tutaj patrzę to, nie? Zaczęli kopać, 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 kopać tam w roku na, ko- na końcu cmentarza. Patrzę, skrzynia metalowa. Metalowa, we, wzięli we czterech, pięciu, wzięli to, wsunęli do busa, pojechali. Co oni tam mieli? Nie wiem. No chyba nie zwłoki.
No nie.
No, bo zwłoków do tej pory kurwa nie ten. I pojechali, do tej pory ich nie ma. Widzisz? No. I coś konkretnego zakopali przed tą macie tą, a teraz se przyjechali, odkopali, bo to wiesz tego. Pojechali. Widziałeś? A! Ostatni pochówek tu na cmentarzu, jak tutaj yy, rozwalali to, to w czterdziestym ósmym roku Polak. Tu, bo tutaj wiesz, rekultywację robili tego e, cmentarza, wyrywali do tego. Ja tu byłem, patrzyłem, piszę na tabliczce czterdziesty ósmy rok, ostatni pochówek Polaka pochowany. Tu Polacy też są pochowani.
Bracie, a to wszystko zrekrutowane. Krzyże powyciągali, powywalali, kurwa mać. Taki tu był piękny cmentarz, pamiętam jak dziś. Mówię ci, kurczę, jaki to był piękny cmentarz. Kwiaty, pomniki, żeliwne, napisy, wsio, wsio. Nie ma nic. Wszystko zrujnowali, bracie, to wyrównali, nie ma. Widziałeś? Tak Polacy potrafią zrobić. Nie szanują, nie szanują, rozumiesz, kurczę, u ty. U. O, patrz.
Panie Kazimierzu, jesteśmy na terenie starego cmentarza.
Byłego, byłego cmentarza, ale zobacz.
Ale, ale pan, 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 pan pamięta, jak ten cmentarz był jeszcze?
O, piękny cmentarz był. Jaki to był piękny cmentarz, patrz, tu też jest pochowany człowiek. Tutaj elegancko, patrz, kwiaty, drzewa rosną. Tu na tym. Ale tu wiesz, jaki to był piękny cmentarz? Ładnie w rzędzie ustawione tutaj, człowieku, dróżki porobione, elegancko, kwiaty, kurczę, pomniki były, rozumiesz, jakie ładne, żeliwne. Kurczę, mać, człowieku. Patrz, jeden koło drugiego, tam studnia była, studnia, wodę się nabierało, te kwiaty podlewało. Tutaj, kurczę, ja pamiętam, jak, my, jak myśmy obchodzili. Tutaj.
Ale kaplicy tu nie było.
Kapliczki nie było, kapliczka była w Bierkowie. Jest kościół tam, tutaj, o, widzisz, o. Zmywa.
O, jeszcze są pozostałości jeszcze.
Widzisz, patrz, jak ładne pomniki, zobacz. Zobacz.
Czarny marmur.
No, jaki piękny, to jest piąty.
piątego stycznia tysiąc dziewięćset pierwszego.
No proszę bardzo.
pierwszego sierpnia w żniwa ktoś umarł. W tysiąc dziewięćset czterdziestym.
W którym?
W żniwa. pierwszego sierpnia.
Sierpień, pierwszy, tak.
Ale to ktoś miał trzydzieści dziewięć lat.
Wiltolchen Lolt jakiś tam.
Wilhelm Doll. Ale ja podejrzewam, że w czterdziestym roku to on może na wojnie zginął.
I może być, bo to czterdziesty była wojna w ten czas. Była, nie? czterdziesty piąty, czwarty.
No trzydzieści dziewięć lat to...
Może zginął, tak? Może, ale to jest...
Ja myślę, że, że w tym wieku to ludzi brali na wojnę.
Nie wiem, czy to jest chłop, czy tego, to ci nie powiem.
Wilhelm. No Wilhelm to Wilhelm.
To, to Wilhelm to jest ten, chłop, chłop, nie?
Nazwisko Doll. No na sto procent.
No, no. Ale to jakie były fajne te krzyże. Tu było napisane.
No takie to były bardzo popularne. Tu było...
Ale ładne to było, człowieku, tu też jest niemieckie.
To ciężko rozczytać.
Gwiazd.
Tu mamy datę tysiąc osiemset trzydzieści sześć,
Sześć, patrz, widzisz, ile to jest lat? Popatrz się, ty.
a umarł ktoś w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim.
No, widzisz?
Nie, tu jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć.
Tu. E, nie, tysiąc osiemset trzydziesty szósty.
To ktoś miał, nie, dziewięćdziesiąt siedem lat.
No, dziewięćdziesiąt siedem lat jakby tu. To...
No bo tu jest tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy.
Mm, a też od tego ten krzyż może być.
Tak, chyba tak.
Tak. No widzisz, ja...
To komuś brakowałoby trzy lata do setki.
Zobacz, trzy gwiazdki, jakie to były, same takie te były piękne marmury, mówię ci. Zobacz, albo tu. To chyba to pokradli, albo powywozili tu stąd. Ale ci mówię, tak samo tu. Patrz. Tu pomnik był, człowieku jest. Zobacz.
Zobacz, to było to, to oderwali, ale zobacz, jak to było pięknie, to było, jakie to było piękne, rozumiesz?
To jest na kształt drzewa zrobione.
Nie z drzewa.
To jest, ale na kształt pnia.
Kształt. Tak, tak, ale popatrz, to tak ładnie zrobione. Tutaj ten pomnik, on będzie wieczny, dobrze, że go nie wywalili, dobrze, że go nie wyryli. No zobacz, to tyle lat, zobacz ile jest. Tak samo tu. Tutaj gdzieś było, popatrz, coś to.
tysiąc osiemset czterdzieści trzy, tysiąc dziewięćset czwarty.
Czwarty, wojna.
No to mamy nie, to, to jeszcze przed pierwszą wojną światową, ale to, to żył ktoś sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden lat.
To jest, to jest, to jest, zaraz. To jest biedny, chory był chyba.
No nie za dużo, sześćdziesiąt jeden.
No, zobacz.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, ale to jest chyba od tego, to będzie, nie od tego będzie.
A to jest od tego tutaj, o. Mhm.
To będzie tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem, jedenaście lat, to dziecko zmarło. I też jakiś, nie wiadomo kto tutaj nazwisko.
Bo tutaj nazwiska nie widać. Czekaj, tutaj, kurwa, tu nie widać, kurwa, to piękne to było, takie, takie, tak, jakie to było.
To też był jakiś Wilhelm, to chłopak jedenaście lat i zmarł.
Wilhelm, to może być brat, czy tam coś, rodzina jakaś, patrz. No, wszystko to było napisane, człowiek, o, to chyba tak było. Nie, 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 to, to nie do tego krzyża.
Nie, nie, to będzie pewnie do tego krzyża. No to kol- kolorem to będzie to do tego.
Tak, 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 tak.
A ten już ma swój cały.
Mm. Zobacz, a to jest teraz już nie do poznania, człowieku, to już nie do poznania. Zobacz, tu jaki piękny był pomnik, a to już u, u, ułamali to, bo to... Le...
No bo oni na złom to kradli.
Tak, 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 na złom, na złom to wszystko.
Złomiarze kradli, wywozili, bo to żeliwo sprzedawało.
Patrz, to było wbetonowane i to zobacz, tak, ale zobacz, jak to wmurowali to, a to żeliwne to było, wiesz jakie to było, ile to roboty, ile to trzeba było poświęcić czasu, żeby to tak zalać, marmur, zobacz.
A to było żeliwne, lekko trącili i pękało.
Tak samo i tu, o, zobacz, a tutaj, zobacz, zobacz.
Oni to wszystko pisali gotykiem, to ciężko przeczytać.
Ale jak, właśnie, właśnie, a to tak fajnie napisane, kurde, za tutaj, o, gdzie tam?
Teraz do góry nogami jest.
Czekaj, bo ja wziąłem tak, o, o ty, o. O, zobacz, jak tutaj widzisz.
tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy.
trzydziesty pierwszy, trzynasty,
Co to jest za miesiąc? A
a tutaj H, wszystko po niemiecku, to jest po niemiecku.
chyba, chyba marzec, ale nie jestem pewien.
Ale też nie jestem pewny, to jest dziewiętnasty, trzydziesty,
Marc. Ale tysiąc dziewięćset któryś ktoś żył. No to ktoś tam żył około siedemdziesięciu lat, podejrzewam.
no chyba tak, no. Widzisz, patrz, tak się tu ładnie tu ten grób to tutaj był za, zasypany tym, zobacz, tym. Kurde, chłopie, ile tego tu było w rzędzie, ładnie postawione, tych drzew nie było.
To tu tych nagrobków było pełno.
O Jezus, to tak, rząd, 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 rząd. Przecież my tu chodzili na ten grób, rozumiesz, tutaj wodę, bo studnia tu była, rozumiesz, o, myśmy tutaj się bawili, kurczę mać, i te groby odwiedzali. Podziwiali my, naprawdę było, wszystko było można przeczytać, wszystko to. Człowieku, a teraz to.
Ale pan, pan mówi, że tu gdzieś przyjechali Niemcy i skarb wykopali. To gdzie on, w którym miejscu był?
Tutaj kopali, o w tym dole.
Ty, o, tymi, między tymi drzewami.
No ja, ja powiem, że na cmentarzu było najłatwiej schować, bo, bo znaczne miejsce.
Patrz. W tym roku, o tu. I tą skrzynię tutaj wykopali. Taka duża ta skrzynia tutaj była, tak tu o. Tego, a ja tutaj kosiłem. I tutaj, rozumiesz, tutaj tym busem tam wjechali, to wniosli tą skrzynię tam. Jeszcze wszystkie to były, rozumiesz, krzyże były. Jeszcze, jeszcze był cmentarz nieruszony, zarośnięty oczywiście, ale... I tutaj taka piękna skrzynia była, taka metalowa, bo oni, wiem, że jeszcze te zamki miała i wzięli jeden z tej, drugi z tej, czwarty z tej, drugi z tej, zanieśli do busa i pojechali. Co było w tej skrzyni, jak było, to nie wiem, bo ja tu kosi nadstanąłem, to jeszcze opierdol dostałem, że ja tutaj stoję i patrzę.
Bo no. Jak Niemcy uciekali w popłochu, bo ruskie szli i oni dobrze wiedzieli, że jak nie zakopią, to ich okradną.
Tutaj za musieli... Tak, na, na, to ich...
A nawet jak ktoś miał za dużo, to jeszcze go zabili.
To go zabili, to go zabili. Może go to, to może dziadkowie, czy pradziadkowie, czy synowie, czy dzieci to zrobili, czy co, czy owo.
No mieli jakieś wytyczne i przyjechali.
No, jakieś wytyczne mieli, mieli to. Yy, nie bój się, Niemcy nie byli głupi, byli mądrzy, rozumiesz, kurwa tego. I tu wykopali tą skrzynię całą, rozumiesz, i poszli, a chyba było ich z łosiem, tych Niemców, jeżeli. Tego busa. A co było, to ja głupi jestem, kurwa. Tak, rozumiesz. Jakiś skarb czy coś, bo przecież zabrać ze sobą nie zabierali. Szybciej zabili, rozabrali, rozumiesz, wszystko jakby zabrali. A teraz spokój był i to może w tym czasie przyjechali, któryś tam potomków, kurczę mać, zorientował się, czy miał, czy komuś przekazał, czy coś.
Nie no, na pewno rodzina przekazała.
I bo to jeden drugiemu przekazuje, dziecku, ojcowie dziecku, dziecku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to widzisz, no. No. Ja wiem przecież na Banderozie odkrywaczem facet takim był, nie?
No wykrywacze metali.
Chodził tam, w lesie. Patrzcie, odkrył trzy kanki po mleku. A w tej kance były zalane, rozumiesz, tłuszczem, tłuszcz był i co było? Prześcieradła w dwóch kankach, a w jednej kance było, rozumiesz, kurczę mać, y, szmalec z tym, y, z cwarkami, zalany i zatkany. I to wszystko wykopali, rozumiesz, to to ty widzisz, no. To jeszcze brat.
To na, cza na czarną godzinę ktoś schował.
Tak, tak. I, no i to, patrz, tyle lat, nikt tego tam nie wykopał, nikt tego nie znalazł, a ten facet, który tu przyszedł z tą, z tą, z tą, z tą, wiesz, z tą maszyną i wykopał to, rozumiesz, to było gdzieś tak w lesie, w ganku tam mieli, on kiedyś im był parnik tam, chlebownie taka, piec chlebowy był w tym lesie.
Mhm.
Taki, wiesz, taki jak tu kawałek lasu i za tym lasem było zakopane. Cały taki był, trzydziestolitrowy był baniak, rozumiesz, nie? To były prześcieradła w dwóch kankach, a w jednym był szmalec z cwarkami zalany tłuszczem. Pełno było. Odnaleźli.
Ktoś, ktoś na wypadek jakiejś biedy to miał co jeść chociaż.
Tak, tak, ale ci mówię, prześcieradła jeszcze elegancko takie pościele, kurwa, że trzeba cię buzi dać. Aż pachniały.
Takie.
No tu idziemy po cmentarzu, też nie wiemy, co tu jest zakopane, ale myślę, że tu już z, wykry- z wykrywaczami już tu nie jeden był.
A, no. No tutaj patrz, o tutaj to dziki robią. Patrz, tutaj też było, zobacz, tylko zostało co, dziki ryją i
Ale widać, że gdzie nie zaryją, to wszędzie są nagrobki.
nagrobki, tu nagrobki, rozumiesz, to wszystko nagrobki. Kamienie, wszystko było ładnie, to żebyś był w ten czas, to byś widział, rozumiesz, jak, jak pięknie cmentarz wyglądał. No. A teraz to zobacz, nic nie ma, to.
No bluszcz rośnie.
No, a teraz drzewa rosną, to rosną, wywalają. Tu nagrobek jest jeden, rozumiesz? No. No. Tylko dziki ryją, zobacz, o. Zobacz, jak dziki kopią.
Aż tak głęboko by kopały?
A to nie widzisz?
Może?
No. Ja pierdzielę.
Głęboko jest pokopane. No po tych ludziach to już tu nie ma, nie ma, jakby ktoś szukał, to, to śladu nie ma.
Teraz to, to rekultywację zrobili, a nie ma.
Może jakąś obrączkę, może jakiś pierścionek.
Tu nawet nie, nie, nie widać podobny do cmentarza. Wszystko wygradzone, wyrywane, drzewa tutaj porosły, powycinali, te, które przerzadzili, te drzewa, bo to gminne chyba, ja nie wiem, gdzie teraz jest co to, to rozumiesz sobie. Ale zniszczyli tam sobie do cna. No. Nie wiem. No, tu studnia była gdzieś.
A ta studnia była z cegieł, czy z kamienia, czy jak ona była?
O, jaka woda tam była, człowiek. Murowana studnia elegancka była. Gdzieś tutaj była ta studnia.
Śladu nie ma po tej studni.
Gdzieś była to zasypana, pamiętam, piłkę tu grali, tutaj tych drzew nie było. Nie było tu drzew. Teraz porosły, rozumiesz, po tych latach.
Nie no, widać, że młode drzewa.
Tak. No. To ci ten zadek, kurwa. Zejdziemy. Może czy nie? A, tylko kurwa zobacz. Wszystko ryją. Nie ma nic. Po tylu latach, ile to będzie po wojnie, ile lat? sto lat.
Nie no, sto jeszcze nie ma.
No nie ma, ale siedemdziesiąt jest.
No i po...
No. No. I to wszystko wyrównali, wycudowali.
Panie Kazimierzu, za rok będzie osiemdziesiąt lat, siedemdziesiąt dziewięć lat jest po wojnie.
No proszę bardzo, no to o czym to mam rozmawiamy, no kur... A wszystko było po kolei w cmentarze. Wszystko było, wszystko było, rozumiesz, no.
Czyli stąd Niemcy pojechali siedemdziesiąt dziewięć lat temu, teraz na wiosnę właśnie.
Ładnie rów tutaj było, ładnie rów, ten rów, to zawalony widzę, że jest. Ładnie o, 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 ten rów obrobiony, elegancko, człowieku. Pamiętam.
No, ludzie dbali o cmentarze, tak jak dzisiaj też zresztą dba, dbają.
Dbali, dbali o cmentarz, człowieku, drzewa jakie piękne rosły, te wszystko, wszystko powykopywali. Co?
A tu powyrywali.
Tutaj na pewno były nagrobki, tu gdzie bluszcze są, to na sto procent były.
Tak. Tu były nagrobki, tu były wszędzie. Ja pamiętam przecież to, gdzie te nagrobki były. Małe, duże, jakie tylko kurde widzisz. No widzisz, to z człowieka jest nic. Nawet śladu nie ma, że ten człowiek był tu pochowany. I iść teraz tego człowieka odwiedzić, czy świeczkę mu zapalić, nie wiadomo gdzie.
No wie pan, ro rodziny wyjechały stąd, to zostało, to zostało wszystko samopas.
Rodziny wyjechali, dzieci po, dzieci po prostu zapomnieli.
Tam może w... dzieci, wnuki żyją tych ludzi, prawnuki, ale no jak tu mają przyjechać, jak tu, jak tu nie ma nic?
Tak. No ja nie przyjadą tu. I po pierwsze, że nie wiedzą gdzie.
To tak samo jak Polacy też przecież z Zabuga wyjechali i zostawili wszystko.
Wszystko zostawili. Widzisz? I tyle ich pracy.
No żyli i nie pozostało po nich nawet wspomnienie.
A ja. Tu był ładny pomnik.
Tylko kamienie, ale nie wiadomo do, do, do kogo ich przypisać.
O, tu był ładny pomnik. Postawiony, nie? Tutaj, tu drzewo to było, ale tu był postawiony ten pomnik, taki fajny ten. Popatrz, tu też pisze, ale tu nie wiadomo.
Jest, są jakieś napisy?
Ech, tutaj nie ma. Nie ma.
Nie, tu chyba był, chyba był cokół przyklejony jakiś górny.
Ale tu wyr... No był sokół przyklejony, ale widzisz, wszystko już to ciągnikiem rozwalił, bo to to... I...
Bo wiem, że chyba Niemcy nie mieli płyt nagrobnych.
Co?
Płyt nagrobnych Niemcy nie robili.
Nie, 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 tu też żaden płyt nie było.
No oni właśnie nie, nie mieli zamkniętych grobów.
Nie mieli. A, tutaj też był nagrobek, no ale widzisz. Brama była, kurwa, tutaj człowieku. Tutaj była brama, bo tak. Tam była wjazdowa, a tu była wyjazdowa.
Na pole?
No to była droga, to były drogi.
A, drogi były.
To, tam droga była, tam chodzili, chowali, nie? Była droga, taka ścieżka tędy i zawsze wychodzili tędy. Tu była brama, tam była brama.
To ogrodzone było?
No, ogrodzone nie było, były drzewami obsadzone.
A, tak gęsto.
Tak gęsto takie, wiesz, no, drzewa były posadzone. Tych drzew już tu nie ma. No, ja mówię, coś pięknego było. Ja mówię, że kurczę mać, ludzie nie szanują żadnych potomstwa, żadnego kurczę mać e, zmarłych. Mówię ci. Tak samo ty umrzesz, no i co? Dadzą ci kwiaty, dadzą ci wszystko, organy ci zagrają, rozumiesz to? No i z biegiem czasu śladu nie ma po ciebie. Nawet krzyża nie ma i nie ma kto ci zapalić świeczki.
No nie ma.
To tak jakbyś nie istniał w ogóle. Widzisz, to z człowieka jest. Tyle pracy, tyle tego szacunku, tyle to. I zobacz, żadnych szacunków nie ma e, dla zmarłego. Widzisz? Co ten człowiek jest wart?
No bo
Nic.
człowiek całe życie wa walczy, coś robi, a później nic.
Całe życie pracuje. Całe życie haruje. Całe życie. To, to co postawił, to, to co zrobił, zostawił to. Ach, niektórzy poszanują, a niektórzy nie poszanują. Ja jebał go pies tam, kurczę, mać, było, nie było, wszystko idzie na aserbater.
No i co? Takie nasze życie jest, widzisz. Narobisz się, narobisz, narobisz. Kiedy gospodarz żył, to i gospodarka żyła, kwitła i tak dalej, i tak dalej. Gospodarz umarł, gospodynia umarła, zaczęło się wszystko walić. Bo ja mamy przykład. Tu byli domy, tam byli, rozumiem, gospodarstwa. Jak były gospodarze, pięknie te gospodarze, te e, gospodarka wyglądała pięknie, przyjemnie, bramy, wszystko naokoło było pozamiatane, luks, wiesz. Jak tylko zabrakło, rozumiesz, gospodarza, głowa rodziny, rodziny, tak wszystko się zawaliło. Nikt za to nie dbał. No i widzisz, no i co? Zawaliło się i koniec. Drzewa porosły.
Co się nadało, to rozkradli, rozdrapali.
Tak, co dało, to ukradli. Wybrukowane. Elegancko w... podwórko, tak ładnie wybrukowane. No naprawdę te ludzie się tak napracowali, to ja się, ja, ja, ja po prostu jestem pod wrażeniem, żeby takie podwórko tak wybrukować ładnie, żeby było równiutko, zamiotłe, tak się świeciło. No. No a teraz, rozumiesz, idź, zobacz, wszystko zarośnięte, drzewa porosły, nie istnieje gospodarka, koniec.
No ludzie się starali. Przyroda ślad zatarła
Przyroda za, zarosła, za, trawy porosły, tam byli gospodarze, raz, dwa, trzy, pięć gospodarstw to było.
o istnieniu.
Idź, zobacz, nie ma nic.
No jeżdżę tam nieraz, to widzę, że nic nie ma.
No i, i wiesz, ale te ludzie, którzy tam wybudowali, to się musieli napracować, wybrukować, postawić i dbać o to. Widzisz? I to jeszcze to, że gospodarka była w kręgu zamkniętym. Także bracie były tak, że nie to, żeby postawiłeś dom, to jak tu i już piździa jest. To wszystko było w, ko w kole tak pięknie zrobione, że podwórko było zagrodzone tak, że nie było prześwitu.
Oni robili tak zabudowę w czworokąt.
Tak.
Charakterystyczna dla, tutaj dla, dla Pomorza jest właśnie.
A no widzisz, no widzisz.
Z każdej strony było zabudowane, podwórko na środku.
Zabudowane, bramki porobione, miodzio było. No a dzisiaj to chyba koniec macie, nie ma tego. Tu gospodarstwo było piękne. Zobacz co jest, tak.
Nawet tam?
Pamiętam tu, o.
No się wierzyć nie chce.
A jak? Tam tą cegły, kamienie brałem. Do z bruku zrywałem, co mogłem dostać, nie? Jakie tam było ładne gospodarstwo, pamiętam, byłem mały knypem. Zobacz, zarosło, nic nie ma.
No nie ma, no ja bym nie pomyślałbym nawet.
Widzisz, wszystko zarosło.
To wiadro dobre? Dobre.
A gdzie ono tam dobre? No dobre.
Nie, połamane. By było czym sypać.
Po prostu zastanawiam się, czemu ten człowiek tak się zabija? Powiedz.
Całe życie walczy o przetrwanie.
Całe życie pracuje, całe życie walczy, a przyjdzie czas, dostaniesz kopa w dupę, kurde i koniec.
Ło! Zapchane? Nie.
Ten, ale to mam grube.
A, ostatni.
Chłopie kochany. I tyle pieniędzy wpierdolą pogrzeb, kosztuje nie wiem ile i wszystko na nic. I pomnik ci postawią. A ten pomnik będzie taki jak ten. Rozbiorą, rozniosą, rozsego i nie ma nic.
No, Ko Kochanowski pisał fraszki. I fraszka była, że fraszki to wszystko cokolwiek czynimy, fraszki to wszystko cokolwiek robimy, naśmiawszy się nam i naszym porządkom, wędkną nas w mieszek jako czynią łądką.
A,
I to właśnie tam chodzi, że wszystko co robimy, nasze porządki, nasze, nasze roboty, że wszystko to jak zabawkę zamkną w pudełeczko i koniec.
no, to już tak jest.
Było, minęło, nie ma.
Było i minęło. Byłeś i cię nie ma.
I to już nie jedno pokolenie tak.
Tak jest, tak, tak jest, tak, tak jest.
Od tysięcy lat.
Co z tego, że tu człowiek tak zagarnia, tak pracuje i stawia, żeby było dobrze. I zagarnia to wszystko do siebie, te grabie grabią. I co z tego, że ty grabisz? To tylko żyjesz tymczasowo. Tylko żyjesz, ulepszasz sobie życie, ale przychodzi ten czas człowieku, choroby, tego, zostawiasz wszystko i nic nie zabierasz ze sobą. Pamiętaj, nic. Albo dym cię czeka, albo cztery deski cię czekają i koniec człowieku z tobą. Dostaniesz parę kwiatków na, na, na głowę i te kwiatki zgniją i kwiatów nie będzie. No i pomnika nie będzie nawet. No bo to chyba do dwudziestu lat chyba to jest to, że ci postawią, dbają, czy tam ileś, a potem cię kurwa likwidują.
Tak. Jak, jak się nie przedłuży?
Pizdu, nie istniejesz, nie istniałeś nawet na tym. Tylko co legenda może po tobie zostać, że byłeś taki, taki, takim chujem byłeś, czy takim chujem byłeś, to wszystko legenda może tylko sobie. A tak nic nie zabierzesz sobie ze sobą. Że będziesz wiecznie żył. Daj ci Boże, żyj sto lat nawet. Żyj sto pięćdziesiąt lat, ale umrzeć musisz. Nie ma nic wiecznego. I niestety, no. Przychodzi czas i już. Czy jest dobrze, czy jest źle. Także, no niestety.
Ile?
Trzeba tylko tak. Dobrze się odżywiać, dobrze być zdrowym, znacie, nie przemęczać się, znacie, także nie nadużywać alkoholu, bo też macie dno, macie, prowadzić tryb życia zdrowy. Nie przejmować się, nie przerabiać się, normalnie.
I aktywny.
Co?
I aktywny tryb życia.
I aktywnie pracować.
Bo jak ktoś siądzie i siedzi cały czas, patrzy w telewizor,
No, no to dupa, dupa, dupa. No to co będziesz siedział w telewizor, patrzał i co będziesz kurwa oglądał? Te reklamy? No bez sensu, mnie to wkurwia. Ja ten chcę dziennik obejrzeć, nie mówię, obejrzę sobie dziennik. Włączam, patrzę, no jest dziennik. Beł, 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 reklama. Beł, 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 beł. Pół godziny reklama, a jebał cię pies, kurwa, wyłączam, idę w pizdu.